Jest poniedziałek. Poniedziałek, 10 stycznia, godzina 22:26. A ja właśnie zasiadam do swoich pierwszych krzyżyków w dniu dzisiejszym. Już w piżamce. W asyście owsinia. Może zanim jeszcze pójdę spać, uda postawić mi się chociaż kilka krzyżyków. Ojejku, z jakim ja rozrzewnieniem wspominam czasy, kiedy po południu miałam 2-3 godziny na to, żeby pohaftować. Teraz siadam, jak już jest prawie że środek nocy. Stawiam kilka krzyżyków. No i niestety muszę się tym nacieszyć. Bałagan trochę na tej kanwie, ale tego dimka haftuje się tak ciężko, że już nawet nie próbuję tych kilku złożeń nitek kończyć w taki <laughs> normalny sposób. Tylko zostawiam te wszystkie ogony, bo po prostu wysiłek nieziemski. Naprawdę jestem nikim, żeby komentować takie rzeczy, ale za każdym razem, kiedy przewlekam przez uszko igły 5 nitek i już męczę się w tym momencie, a potem z ogromnym wysiłkiem przeciągam je przez dziurki w kanwie, to zawsze się zastanawiam, co poeta miał na myśli, wymyślając po prostu haftowanie półkrzyżykiem 5 nitek. Czy to nie można było tego zrobić w jakiś inny sposób? No nie wiem. Strasznie to zastanawiające. Co to ktoś miał na myśli? A może to miało służyć takiej demotywacji, żeby na przykład nie siedzieć przy krzyżykach szaleńczo długo, tylko żeby siąść na chwilę, pohaftować, poczuć jak bolą palce i skończyć. To uzasadnienie wydaje się sensowne. I w sumie jak na razie taki plan realizuję. Hejka, wybaczcie mój głos, ale coś ostatnio jakoś odmawia mi posłuszeństwa i muszę chyba coś ponagrywać z takim średnim głosem. <laughs> No nie idzie mi. Normalnie mi nie idzie to mówienie do Was, bo haftowanie nawet mi trochę idzie. I tak jak widzicie już teraz na moim dimku jest tu tego wszystkiego bardzo, bardzo dużo. Do końca zostało kilka tysięcy krzyżyków, a ja wczoraj, kiedy wróciłam ze studiów wieczorem i siadłam sobie, żeby postawić parę krzyżyków i półkrzyżyków, to zastanawiałam się, co się takiego wydarzyło w moim życiu ostatnio, że ja stałam się taką hafciarką w zasadzie jednej pracy.
Jak już się do czegoś przyczepię, to odczepić się nie mogę. No i tak myślałam, myślałam i wymyśliłam, że to chyba czas, a raczej jego brak sprawia, że jak już coś na tym stojaku zawiśnie, to wisi. I tak jest też z tym Dimkiem. Chociaż Dimek, słuchajcie, wymęcza mnie okrutnie. Ja sobie tak nagniotłam gdzieś tutaj w tym miejscu palec, że poprosiłam mojego męża i wracając z pracy kupił mi w Lublinie taki naparstek na rękę, znaczy na rękę, na palec, który sobie zakładam. Trochę kiepsko mi się z nim pracuje, dlatego że on jest strasznie gruby i ciężko mi się nitkę, znaczy operuje mi się ciężko igłą, to po pierwsze, a po drugie bardzo to upośledza moje obcinanie niteczek, bo ja zawsze wkładałam ten palec i robiłam to w ten sposób, a teraz to mi tu nie za bardzo wchodzi. Robię to jakoś dziwnie tak, no nie jest to fajne, ale <laughs> powiem Wam, że palce bolą mnie już przekoszmarnie. Naprawdę. I zaczęłam haftować to tutaj, ale też nie dohaftowałam tego małego kawałeczka, bo najzwyczajniej w świecie nie dałam rady. Zaczęłam coś stawiać tutaj i też nie dałam rady, więc przerzuciłam się tu, gdzie haftuje się krzyżykami i tutaj idzie dużo, dużo lepiej, bo mimo że i tak od tego popychania igły od dołu palce bolą, to jednak te krzyżyki stawia się dużo lepiej niż o te sześcionitkowe półkrzyżyki. No to jest po prostu jakiś istny dramat. Ale nie wiem dlaczego poczułam jakąś taką nieodpartą chęć skończenia tego dimka. I tak naprawdę no zostało tutaj kawałek góry, bo on gdzieś się kończy o w tym miejscu, czyli to tutaj i ten kawałek tutaj, no i te nieszczęsne miejsce tu i tu, które całe wyhaftowane jest półkrzyżykiem. No tu też coś brakuje, ale już nie jakoś tam strasznie, strasznie dużo. Jejku, jak ja bym chciała już skończyć te grubasy wszystkie. To się tak koszmarnie haftuje. Nie wiem, po co ktoś tak wymyślił. Co to był za pomysł? Przecież to można było zrobić w 4 nitki. I myślę, że też nie byłoby źle. Dlaczego w 6? No dobra, kończę, bo marudzę. A i w ogóle nie wiem, czy Wam się tutaj jakość poprawiła, ale ja kupiłam sobie taki statyw z takim wysięgnikiem na tablet i myślałam, że będę mogła z tego statywu nagrywać. Ale się okazało, że ten statyw ma taki durnowaty ten chwytak, że nie bardzo to szło, bo w tą stronę, żeby położyć telefon, jest za wąsko. Natomiast jeśli kładę go w ten sposób, to absolutnie nie mam żadnego dostępu do kamery, jeśli to się tak rozciągnie. Ekran jest tutaj z tej strony i kompletnie nie mam dostępu do kamery i nie mogłam nagrywać. Ale jakiś błysk geniuszu sprawił, że ze starego statywu przyczepiłam sobie klips I okazało się, że pasuje. I mam nadzieję, że już teraz tych trzęsawisk mieć nie będziecie, które zawsze mieliście, jak Wam nagrywałam coś z ręki nad ramą. Ale muszę sama sprawdzić, bo jak przesuwałam trochę stojak, to też się trochę trzęsło. Dobra, to teraz jeszcze tylko takie mała dogrywka, <laughs> bo rzeczywiście obejrzałam to, co nagrywałam i no teraz trzymam telefon w ręce, więc możecie porównać, o ile wtedy było lepiej i o ile wtedy mniej trzęsło, ale też zobaczyłam, co jaką głupotę palnęłam. Bo oczywiście chciałam powiedzieć, że w tą stronę było za wąsko, w sensie, że telefon jest wąski, a że nie ta łapka jest wąska, bo ona do telefonu jest za szeroka po prostu. Ona się rozciąga, jest dobra do tabletu i do takiego sporaśnego tabletu. Natomiast jeśli chodzi o telefon, to jest no, szeroka. Że tak na pionowo telefonu tutaj nie można postawić, bo wypada. I oczywiście to chciałam powiedzieć, a nie, że jest za wąsko. Znaczy w sensie, że telefon jest za wąski. To takie małe sprostowanie, bo już naprawdę gadam czasami sama nie wiem co. No, ale jak wam teraz kręcę z ręki, no to chyba możecie poczuć, że jednak trzęsło dużo, dużo mniej. Co osobiście bardzo mocno mnie cieszy. Bo już mnie to samo denerwowało, jak oglądałam te trzęsawiska w tych filmikach. No to tyle w kwestii wyjaśnienia i odniesienia się do tego, czy jednak jest lepiej, czy gorzej. O, włączam się tu do Was na chwilkę, ponieważ od kilku dni mam ostry ból głowy. Znaczy ja oczywiście żartuję z tym ostrym bólem głowy, bo to jest taki fajny, <laughs> dobry ból głowy. A o co chodzi? Chodzi o to, że tak jak wiecie, ja od stycznia należę do bardzo elitarnej i fajnej grupy na Facebooku. To jest taka grupa, która poświęcona jest haftom z firmy Lukas i Letistitch. No i żeby być w tej grupie, no to trzeba mieć i chcieć haftować oryginalne zestawy z tychże właśnie dwóch firm. I ja kręcę się po tej stronie i myślę, i kręcę się i kompletnie nie wiem, co mam wybrać. Podoba mi się wiele rzeczy i takich mniejszych, i takich większych, bo podobają mi się i pejzaże miejskie, które tutaj są, i podobają mi się takie pejzaże typowo przyrodnicze. Jesus, nie wiem jak to się nazywa, krajobrazy. I nie wiem, co mam wybrać, wiecie? Zastanawiałam się nad tym tutaj. Zastanawiałam się nad tym tutaj. Zastanawiałam się nad tym. Bo ja tak ogólnie to lubię chyba miejskie pejzaże i one też na mnie jakieś takie robią fajne wrażenie. No ale ostatecznie skłaniam się ku temu, Albo ku temu, albo ku temu. No i nie wiem. O, i ten jeszcze mi się podoba. Tak się zastanawiam, czy właśnie ten, może B604, albo ten, który był na samej górze, o ten. Właśnie nie pamiętam dokładnie który, ale haftuje Wiktoria Lubimy je Kreściki i tak sobie myślę, że jak ona to haftuje i ja to oglądam, ciężko jest mi zgadnąć, bo i w jednym, i w drugim tym schemacie są choinki, bo zobaczcie, tutaj są, znaczy choinki, <laughs> sosny chyba to mi się wydaje, bo świerki, nie, sosny. Dobra, wyjdzie, że nie znam się na drzewach, okej. Albo tutaj, albo właśnie tutaj są te drzewa. A ona haftuje ten obrazek taki odwrócony, bo jej się nie mieści na ramię, więc haftuje go bokiem i nie bardzo potrafię zgadnąć, czy to jest właśnie to, czy to. Ale tak sobie pomyślałam, że skoro ona to haftuje, to ja się na to napatrzę i może wcale niekoniecznie ja bym to chciała haftować. Więc tak sobie myślę, że może jednak mój wybór padnie na to. Ten mi się podoba, bo są tutaj góry, jest potoczek, jest taka chatka, w której ja bym chciała mieszkać. Ale z drugiej strony sobie myślę, że ja już jedną chatkę haftuję. Znaczy to może nie jest jakaś taka typowa chatka, bo trudno tą posiadłość od Mereszki nazwać chatką. Chociaż ta tutaj to też chyba raczej chatka nie jest. No nie wiem. Podobają mi się też te maki, bo z kolei tutaj po prostu ta eksplozja kolorów, w ogóle szaleństwo. No i nie wiem, co mam wybrać. Pewnie jak spotkamy się następnym razem, to okaże się, że ja już coś wybrałam. O, to też mi się podoba na przykład. Okaże się, że ja już coś wybrałam. To mi się też podoba, ale tutaj chyba za dużo zielonego jest. Nie wiem, czy bym to dźwignęła. No i problem taki troszeczkę jest z tym, że te zestawy tutaj właśnie od Lukasa są niestety tylko i wyłącznie na kanwie 18CT. Ja sobie myślałam o nich w kategoriach gobelinowej setki. I tak sobie myślę, że znaczy to będzie jeszcze oczywiście pewnie długi proces i dużo mi czasu zajmie, ale ja sobie pomyślę i zobaczymy. Przeliczę sobie wielkość obrazu, bo tak sobie myślę, że gdybym wybrała ten obraz, on ma 66 na 45 na 18, no to trochę się na tej 25 by zmniejszył. Pewnie by wyszło może 37, może 40, może 40 na 30 parę. Kurczę, no nie wiem, muszę to wszystko policzyć. Z kolei ten tutaj, gdybym wybrała, on jest troszeczkę mniejszy, bo ma 53 cm na 41. I generalnie będzie spory, ale no znowu musiałabym policzyć, ile to by było na 25, żeby go zrobić półkrzyżykiem i czy to się za bardzo nie zmniejszy. Czy to nie będzie tak, że ja się po prostu nadłubię, nadłubię, a wcale nie będzie takiego efektu wow, bo ten obrazeczek będzie wtedy mały. No sami widzicie, że to nie są proste rzeczy.
Ten też jest fajny. Lubię góry. Kiedyś jak byłam młoda, to ciągle jeździłam w góry i ciągle po nich chodziłam. A potem jak się zrobiłam stara, to tylko lubię leżeć na plaży i się opalać i czytać książki. No dobra, ale nie będziemy może w środku zimy marzyć o tym, co będziemy robić latem. Mam nadzieję. No, to tyle moich dywagacji. Trzymajcie kciuki, bo to wybór wcale nie jest łatwy. Tyle tego wszystkiego, że naprawdę jest trudno wybrać. A podobno od przybytku głowa nie boli. No jednak boli. I to mocno. Uwaga, uprzedzam, że może trząść, bo znów kręcę z ręki, ale jest prawie 24, więc nie chciało mi się już przepinać klipsa do statywu. Włączyłam się, żeby pokazać Wam, że ja wciąż walczę. Walka jest bardzo nierówna. Ja naprawdę zawzięłam się, żeby skończyć tego dimka. I naprawdę nie odpuszczę, dopóki go nie skończę. No chyba, że pokonają mnie półkrzyżyki. Fakt, że dzisiaj nie miałam strasznie dużo czasu, ale z takim dużym zapałem i werwą siadłam do tych półkrzyżyków i zrobiłam ich tylko 164. Ech, to jest po prostu jakiś dramat. Palce bolą mnie tak niemiłosiernie, że mam wrażenie, że mam po prostu odgniecione paznokcie i normalnie mięśnie od kości. No to jest jakiś w ogóle dramat. A to, co zrobiłam, wcale nie jest jakieś zbytnio pokaźne, bo tak naprawdę uzupełniłam tutaj te dwie rameczki. Tak jakby szyby od okna, od drzwi w zasadzie, nie od okna. Także sami widzicie po prostu bolące palce jak w ogóle nie wiem. I zrobiłam to, i zrobiłam to. A, no i jeszcze o te półkrzyżyki tutaj są zrobione. No idzie to po prostu koszmarnie. Ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem, jak tak może być, żeby wymyślać po prostu takie rzeczy. Chociaż z drugiej strony, tak jak Wam mówiłam o tym, że tak sobie myślałam, że może oni robią takie schematy specjalnie po to, żeby nie szaleć z haftowaniem. No i tak sobie myślę, że rzeczywiście jeśli ktoś haftuje po 40 czy 50 krzyżyków dziennie, to te palce go nie zdążą zaboleć. Ale jak ja bym chciała tak haftować tyle, ile bym chciała, no to to jest po prostu niewykonalne. To jest taki zewnętrzny, bardzo obiektywny spowalniacz krzyżyków. Ale nie poddam się. Nie poddam się, bo nie. To będzie mój pierwszy finish i za niedługo go zobaczycie. Wszędzie się tu dyndają te nitki. Źle się to haftuje. Ale nic. Jak się wykąpię i uda mi się jeszcze zrobić chociaż ze 30, to super. A jak nie, to walczyć będę dalej i mam nadzieję, że w weekend będzie koniec. Taki jest plan. No co ty robisz, paździuniu?
Skończyłam haftować na tym drewnie. <laughs> To znaczy skończyłam haftować, to za dużo powiedziane. Wyhaftowałam wszystkie krzyżyki i półkrzyżyki i mam teraz aktualnie 91,8 pracy, czyli że 8% jeszcze mi zostało do wyszycia backstitchem. Tak sobie myślę, że cały backstitch pójdzie ogólnie łatwo. Najgorzej będzie tutaj na tym fragmencie, gdzie są te koszmarne kwiatki. Tutaj pierwotnie są Lazy Daisy, ale tak jak Wam mówiłam, ja chyba odpuszczę sobie to Lazy Daisy i zrobię to jako po prostu backstitch, chociaż to nie będzie łatwe. No wygląda to pięknie, naprawdę, ale palce bolą mnie tak okropnie, że ja chyba muszę jechać do sanatorium, żeby się teraz poleczyć. Naprawdę, po prostu. Ja nie pamiętam, kiedy tak bardzo bolały mnie paznokcie, chyba jak pracowałam w ogrodzie. Okropne to uczucie. I w prawej ręce, i w lewej ręce. Nawet na lewej ręce, wiecie, tak jak na prawej, prawą ręką ktoś pisze i ma takie coś odgniecione od długopisu, to ja na środkowym palcu na lewej ręce mam takie odgniecenie od igły. Po prostu, buch. Nie, nie skusi mnie nikt szybko na następnego dimka. A jeśli skusi, to kanwę z zestawu zamienię na 14. Być może, w zależności od tego, jak się będzie haftowało, ale na pewno nie tą, która jest w zestawie, bo nie mogę tak nie szanować swoich rąk.
Wyprany wczoraj dimek. Dzisiaj już został uprasowany i właściwie czeka na to, żeby zrobić mu backstitch. Ale ja nie byłam tak odważna, żeby dotykać się do tej drewnianej kanwy. Za to założyłam sobie na stojak ramę z mereszką. I po prostu wiedziałam, że tak będzie. Haftowanie mereszki po tej masakrze z dimkiem to była taka przyjemność. To było tak delikatne, lekkie <laughs> i cudowne, że nawet nie wiem kiedy zrobiłam prawie 1400 krzyżyków. No i mereszka prezentuje się teraz tak. W zasadzie dzisiejsza moja praca to jest tutaj kawałek tego sinego nieba i duża, duża część tego drzewa, które tutaj jest. Jak widzicie, też doszłam już do samego brzegu pracy, więc na szerokość mereszka będzie prezentowała się tak. Wygląda cudownie. Jest tak mięciutka, delikatna i cudowna, że pewnie trudno będzie mi ją zostawić. Zwłaszcza, że w perspektywie siedzi ten chorobliwy backstitch w dimku. Nie jest łatwo. Dobra, to zanim się jeszcze z Wami pożegnam, to powiem trzy słowa. Szkoda, że nie widzieliście mnie dzisiaj, jak wróciłam z pracy, ponieważ okazało się, że miałam na 16 znowu do pracy. I dostałam telefon, że ze względu na kwarantannę nie do tej pracy pojechać nie mogę. Piskom, wrzaskom i radością nie było w ogóle końca. I tak śmiałam się, że no po prostu jak mi jest niewiele do szczęścia potrzeba, wystarczy, że ktoś powie, żebym nie musiała jechać do pracy. I pomyślałam sobie, że skoro do tej pracy nie pojadę i skoro jeszcze jest trochę widno, to ja szybciutko pokażę Wam na zakończenie jeszcze zestaw, który skończyłam. To była taka historia, która się ciągnęła przez cały ubiegły rok tak naprawdę, chociaż magnesiki są zaledwie 4. Ja tych magnesików nie odnotowywałam w zeszycie, bo tak pomyślałam sobie, że chcę ich trochę pohaftować, ale to są takie prace, że tam w sumie niekoniecznie jest tutaj co pisać i z czego spowiadać się w hafciarskim zeszyciku. Ale w tamtym tygodniu byłam na studiach i to był taki wyjazd, który w zasadzie w 80% był takim wykładowym spotkaniem, że mieliśmy dość okrojone ćwiczenia różnego rodzaju, więc nie trzeba było się tak strasznie emocjonalnie i umysłowo angażować. Ponieważ dotyczył też tematu, który mnie niekoniecznie interesował, no to postanowiłam rano wychodząc z domu wrócić się jeszcze i zabrać ze sobą <laughs> właśnie ten zestaw z tymi moimi magnesikami.
Na początku był mały falstarcik, dlatego że zaczęłam haftować i przyszło do pierwszego ucięcia nitki i okazało się, że nie mogę jej uciąć, bo nie mam nożyczek. Więc na pierwszej przerwie, która tylko była, pobiegłam szybko do Rossmanna i w tym Rossmannie kupiłam sobie nożyczki. Wyboru za wielkiego nie było i nie za piękny, bo nożyczki takie do obcinania paznokci, do robienia manikiuru, trochę tempo chodzą. No ale przez ten czas, kiedy byłam na studiach, mogłam sobie spokojnie tutaj z nich korzystać. No i tak sobie dłubiąc pomalutku, pomalutku pod stolikiem, wydłubałam ostatni brakujący magnesik, czyli lód. Backstitch już dokończyłam w domu. Całe wszystkie krzyżyki wydziergałam sobie w ciągu 2 dni, siedząc na zajęciach. Tutaj mam jeszcze loda. Nie, to nie jest lód, co ja gadam. To jest lód. Tu mam jeszcze lizaka. Lizak też jest jeszcze niepodklejony magnesikiem, ale ja sobie tak myślę, że a może następnym razem nagram, jak te magnesiki kleję. Są takie pytania o to, co ja robię z tymi magnesami, czym je podklejam, jak to robię, a więc może warto będzie to pokazać. Oczywiście to jest moja artystyczna wizja i czy tak się stanie, to ja jeszcze tego nie wiem. Na razie sobie tak wymyślam, bo oryginalnie w zestawie na tył jest, jak to się nazywa? Fieter, czyli że to jest filc. O, że to jest filc. I są takie magnesiki w ilości aż jedna sztuka na 4 zabawki. On jest taki samoprzylepny i to jest o taki magnes takiej wielkości, który chyba się kroi na 4 i się przyczepia każdą zabawkę, ale niekoniecznie to działa, więc ja to robię troszeczkę inaczej. Więc skończyłam ten zestaw. Jestem bardzo zadowolona, że go w końcu skończyłam, bo niby jakoś zbytnio mi nie ciążył, ale plątał się w pudełku i fajnie, że już jest gotowy. Nitek zostało bardzo dużo i myślę sobie, że z tych 4 słodyczy, które tutaj są, to powiem Wam zupełnie szczerze, że ja myślę, że drugi zestaw można wyszyć chyba raczej spokojnie. Tych nitek naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. A już na jakieś dwie zabawki, czy trzy, to już na milion procent to wystarczy. Moje niteczki pofruną do świeżo rodzącej się amatorki haftu. Tak, to taki trochę mój hafciarski produkt, który staram się zarażać i myślę, że może trochę mi się udało haftem. Więc tak. No i nie wiem, tak sobie myślę, że te magnesiki są fajne i w ramach takiej rozrywki mogłabym sobie je haftować, ale na razie co będzie następne, nie mam żadnego pomysłu. Na razie są te dwa, już wiszą na lodówce i trzymają moje przypominajki. Teraz jak je podkleję magnesem, to będą wisiały kolejne dwie, a czy jeszcze coś z tej historii wyjdzie, czy nie, to się okaże w trakcie, bo ja widzę, że tutaj jestem naprawdę mistrzem zaczynania, a niekoniecznie mi to kończenie idzie. No ale nic, nie będziemy się tym martwić.
No to co? Nachwaliłam się i właściwie to chyba chcę powiedzieć, że ten magnesiki, znaczy ten zestaw, to był mój pierwszy styczniowy finish tak naprawdę. Myślałam, że to będzie dimek, a tymczasem okazało się, że to są magnesiki i wszystko zdarzyło się fuksem tylko i wyłącznie dlatego, że te zajęcia takie były, jakie były. No to ja będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że tutaj się Wam coś nakręciło i że widzicie te moje magnesiki i że wszystko się dobrze nagrywa. Ja po prostu nie wiem, jak jedliśmy obiad, to opowiadałam o tylu rzeczach, które dzisiaj zrobię po południu. Miało mnie w pracy, znaczy miałam być w pracy przez 3 godziny. A plany, które wymyśliłam w zastępstwie tego, że nie pójdę do pracy, co zrobię, jak zrobię, po prostu są tak ogromne, że nie wiem, czy mi doba na to wystarczy. No ale to był taki mega hura optymizm przez to, że mam takie fuksiaste, wolne popołudnie. Boże, ale się cieszę. Będę normalnie haftować pół wieczoru. A jeszcze sobie chciałam zrobić paznokcie, ale nie wiem, czy ten plan wyjdzie, czy może jednak nie. No to dobra, to ja się będę z Wami żegnać. Żegnam się, jak zwykle serdecznie. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wszystkiego hafciarskiego. Dużo zdrówka, dużo czasu, w ogóle czego potrzebujecie. No to trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć!